Hej, czołem. Słuchajcie, na gorąco skomentujemy sobie to, co się stało, czyli rosyjska rakieta po raz kolejny wleciała w przestrzeń powietrzną naszego kraju. To jest kolejny raz, to jest po, po raz kolejny, także powiemy sobie, jak Wojsko Polskie zareagowało, jak zareagowało dowództwo operacyjne i zadamy sobie pytanie, czy mamy się czego obawiać, czy jesteśmy bezpieczni, czy to, co się dzieje i to, co nam mówią, to rzeczywiście przekłada się na stan faktyczny. Ale zanim do tego dojdziemy, tylko krótka informacja. Zostały cztery ostatnie wolne miejsca na szkolenie wojskowe, które prowadzę ja. Jest zaproszony również Nawal, czyli Paweł Mateńczuk. Szkolenie odbywa się dwunastego czternastego kwietnia. Można zabrać koleżankę, kolegę, żonę, narzeczoną, czy tam syna, córkę, nie? Wszystkie informacje macie w opisie pod tym filmem, w pierwszej linii opisu dla osób zainteresowanych. Zapoznać się i wtedy informacja do mnie i będziemy dalej rozmawiać. Wracając do tematu, najpierw ustalmy sobie fakty, ponieważ tutaj jak dowództwo operacyjne, pan pułkownik jak powiedział, to w tym tygodniu to już, już jest trzeci atak rakietowy rosyjskich rakiet, rosyjskiej, rosyjskiego lotnictwa dale, dalekiego zasięgu na Ukrainę. To jest już trzeci atak, czyli te, ta rakieta, która wleciała gdzieś tam w przestrzeń powietrzną Polski, no nie powinna być zaskoczeniem. Bo skoro tu już jest trzeci atak, wiedzieli, że będą atakować, no to teoretycznie byliśmy przygotowani, tak? No ale mimo wszystko rakieta przede wszystkim nie została zestrzelona. Kolejny fakt, czyli to, co się stało dzisiaj, czyli dwudziestego czwartego kwietnia, czwarta dwadzieścia trzy rano, doszło do naruszenia polskiej przestrzeni powietrznej przez jedną właśnie z tych rakiet, które miały uderzyć w Ukrainę. A jednak tutaj sobie taki zawinęły rogala na przestrzeni powietrznej Polski. Dalej, kilko, kolejne fakty są takie, że rakieta na terenie Polski była przez trzydzieści dziewięć sekund, poruszała się z prędkością osiemset, około osiemset kilometrów na godzinę, była na, na wysokości czterystu metrów, czyli łatwo sobie obliczyć, że na terenie przestrzeni powietrznej Polski pokonała osiem i pół kilometra. No może plus minus, około osiem i pół kilometra, no czyli dosyć spory kawałek terenu, terenu przemierzyła. Tutaj z tego, co e, mówi dowództwo operacyjne, to jeżeli chodzi od, od granicy, to około dwóch kilometrów było, ale wiecie, jak wleciała i wyleciała, to pokonała e, osiem i pół kilometra, sądząc po, po tych danych, jakie mamy. I jaka jest reakcja polskiego wojska. No oczywiście monitorowaliśmy, patrzyliśmy, jak leci. Na szczęście trajektoria była taka, że nie trzeba było używać, nie trzeba było tej rakiety zestrzelić. No ale czy na pewno nie trzeba było tej rakiety zestrzelić, to zaraz się zastanowi, zastanowimy. Czyli tak, pierwsza reakcja to monitorujemy, monitorujemy, obserwujemy. Druga reakcja, zostało poderwane lotnictwo polskie, lotnictwo sojusznicze NATO, czyli myśliwce wystartowały. No i też mamy dużo pytań w związku z tym, ale teraz tak naprawdę czy, jest, czy jesteśmy bezpieczni, bo tutaj dowództwo operacyjne w osobie tutaj przedstawiciel, nie wiem, czy to jest rzecznik prasowy, bez znaczenia, pułkownik Jacek Goryszewski mówi tak: bezpieczeństwo naszej przestrzeni powietrznej było zapewnione w maksymalnym stopniu. No niestety pozwolę się nie zgodzić, ponieważ to jest kolejna rakieta, która wlatuje, wylatuje, a my tylko podrywamy myśliwce, monitorujemy i cieszymy się, że odleciała. Aczkolwiek rakieta w Przewodowie spadła i to nie była rakieta rosyjska, tylko jeszcze raz podkreślmy, że to, co się działo, zdarzyło w Przewodowie, to była ukraińska rakieta, tam zginęło dwóch obywateli polskich, a Załęcki ma to w głębokim poważaniu. Nie przeprosił nawet, że zabił dwóch Polaków. Nie bezpośrednio on, ale jego rakieta. I to o tym trzeba mówić. Także rosyjskie rakiety wlatują, wylatują albo spadają, tak jak ta, ta rakieta pod Bydgoszczą, czyli no, kawałek terenu po, przeleciała, no ale tam oczywiście to za Błaszczaka to było cicho, cicho, może nikt się nie skapnie. No a teraz przynajmniej dowództwo operacyjne informuje, że wleciało, wyleciało, monitorowaliśmy, że było bezpiecznie, że w maksymalnym stopniu zapewniliśmy bezpieczeństwo, że poderwaliśmy myśliwce i tak dalej, nie? Yy, także tak. I teraz może dalsza wypowiedź pana pułkownika. No jakby, jakby jak sobie ją przeanaliz- przeanalizujemy, no to słabo to wygląda. Słuchajcie tego. W przypadku tej rakiety nie było decyzji, nie było autoryzacji o zestrzeleniu, bo wojsko wiedziało, jaka jest trajektoria jej lotu. Może to nie są dosłownie słowa, bo tutaj troszkę skróciłem, bo wojsko wiedziało, jaka jest trajektoria jej lotu i nie było decyzji o zestrzeleniu, nie? Poza tym ta rakieta przebywała w naszej przestrzeni przez bardzo krótki okres i nie była w zasięgu naszych wojskowych lądowych środków ogniowych. No to nic dziwnego, że nie było decyzji o zestrzeleniu, skoro nie przebywała w zasięgu naszych wojskowych lądowych środków ogniowych, bo tych środków lądowych, czyli obrony przeciwlotniczej, mamy znikomą ilość. No i ciężko tak, wiecie, powiedzieć Rusko, Ruskowi, że jak macie gdzieś tam rakietka ma wylecieć, to akurat niech tu wyleci, bo tu akurat mamy opelotkę rozstawioną, nie? No niestety nawet ta rakieta nie była w zasięgu obrony przeciwlotniczej polskiej, <laughs> no to i dlatego nie było decyzji o zestrzeleniu. No to jest logiczne, nie?
Więc tutaj nie było mowy o zestrzeleniu. Nie było też mowy o tym, żeby nasze myśliwce podjęły jakąkolwiek interwencję, gdyż nie, nie zmierzała ona w głąb terytorium naszego kraju. No i to teraz się od razu yy, nasuwa pytanie. A może tak, ja ogólnie mam wrażenie, podejrzewam, że te myśliwce też nie miały tej rakiety w zasięgu. Bo ona, wiecie, wleciała, wyleciała, no one nie zdążyły być na tyle blisko, żeby zestrzelić. Takie, takie jest moje domniemanie. Dlatego nie, nie została zestrzelona. Yy, czyli pan pułkownik mówi tak, rakieta nie, zmi- nie zmierzała w głąb naszego kraju, dlatego myśliwce nie, nie podjęły interwencji. I tak podejrzewam, że te nie podjęłyby interwencji, bo nie były, że ta, ta rakieta nie była w ich zasięgu. I jeszcze, czyli tak, jakby leciała ta rakieta w głąb kraju, no to by miały zasięg gdzieś tam dogonić tą rakietę, zestrzelić yy, i tak dalej. Ale co pytanie, co by było, gdyby ta rakieta nie leciała w głąb kraju, tylko właśnie w obrzeża kraju? Czy wtedy myśliwce by zdążyły podjąć jakąś interwencję? No niestety również w to wątpię. I kolejna rzecz, yy, słuchajcie, nie podjęto decyzji o zestrzeleniu tej rakiety, bo miała inną trajektorię, no to jest słabe tłumaczenie, nie? Bo nawet jeżeli miała in, inną trajektorię, no to w mojej ocenie powinno się, jeżeli jesteśmy w zasięgu, to, to powinniśmy ją zestrzelić. Dlaczego? Ponieważ ta rakieta wraca i uderza w cel na Ukrainie, tak? Czyli pozwoliliśmy tej rakiecie wrócić i uderzyć w jakiś cel na Ukrainie, mimo że naruszyła nasz, naszą przestrzeń powietrzną. No słabo to wygląda, zwłaszcza że tutaj, jak, jak oni mówią, że hmm, przecież za wszelką cenę musimy wspierać Ukrainę, nie? Tak się cały czas mówi, rząd pisowski, rząd tuskowski, cały czas mówią, że za wszelką cenę wspieramy Ukrainę, a mimo wszystko pozwoliliśmy tej rakiecie wylecieć. Czyli w mojej cenie i ocenie ja uważam, że pozwoliliśmy jej wylecieć, ponieważ nie mieliśmy sił i środków do tego, żeby ją zniszczyć. Nie była w zasięgu ani środków lądowych przeciwlotniczych, ani w zasięgu myśliwców. Gdyby leciała w głąb, no to może by, by gdzieś tam była w zasięgu jednak myśliwców, a że wróciła, no to nie, nie, nie mieliśmy w stanie jej zniszczyć. Yy, dlatego słuchajcie, pomimo zapewnień tutaj dowództwa operacyjnego, uważam, że jednak nasza przestrzeń powietrzna nie jest bezpieczna. Oczywiście, słuchajcie, oni, oni nie mogą tego powiedzieć. To trzeba po prostu wywnioskować. Sami mówią, że, nie, że rakieta nie była w zasięgu y, środków przeciwlotniczych. Myśliwce jej nie, też uważam, że nie były w zasięgu. No czyli nie jesteśmy bezpieczni. Tutaj zapewnienia maksymalne bezpieczeństwo, ale jednak rakiety wlatują, wylatują albo spadają, efektu żadnego nie ma. Także jest to kolejna rakieta, która nie została zestrzelona, której jedyna reakcja to jest poderwanie myśliwców i obserwacja. I jest to dowód na to, że polska obrona przeciwlotnicza nie działa.
Lotnictwa mamy za mało, opelotki mamy za mało. Zresztą czemu się dziwić? PiS oddawał wszystko jak, jak chciał. Między innymi systemy przeciw, przeciw, przeciwlotnicze też poszły na Ukrainę. A teraz co mamy się dziwić, że rakieta wla, wlatuje i, i wylatuje i nie jesteśmy bezpieczni tak na, na dobrą sprawę. A co by było, gdyby ta rakieta wleciała i spadła? No to by spadła. Niestety. Także dzięki rządowi tuskowskiemu, pisowskiemu, popisowemu mamy to, co mamy. Rząd tuskowski kontynuuje rozdawnictwo i bezgraniczne wspieranie Ukrainy, Ukrainy, a my dzięki temu, temu no, zapewnienia są takie, że jesteśmy bezpieczni. Ja w to osobiście jednak wątpię. Także kontynuujcie rozdawnictwo, oddawajcie systemy na Ukrainę, lotnictwo oddajcie, amunicję oddajcie, a my będziemy czekać, aż rakiety zamiast wlatywać i wylatywać, to zaczną spadać. Niestety tak jest. I teraz pytanie, czy Rosjanie nas, na, nas sprawdzają, nie? <laughs> To dla nich jest ewidentna informacja, że tu nie ma żadnej obrony przeciw, przeciwlotniczej, bo to jest dla nich informacja, że kolejna rakieta wlatuje i wylatuje. I nic się nie dzieje. Także niestety, być może, być może Ruscy nam pokazują, że nie ma sensu uczestniczyć w tej wojnie na Ukrainie. Nie ma sensu tam wysyłać polskich żołnierzy, a wiadomo, że nasz kochany rząd chce wysłać polskich żołnierzy na Ukrainę i tym samym jeszcze bardziej osłabić Polskę i tym samym sprowokować ruskich do tego, żeby ta rakieta nie tylko wlatywała i wylatywała, ale żeby wlatywała i spadała. I teraz kolejne pytanie. A co by było, gdyby tych rakiet było pięć? No to już w ogóle z jedną rakietą nie możemy sobie poradzić. Jakby tych rakiet było pięć, albo dziesięć, albo dwadzieścia. No to już w ogóle jest, no ciężko sobie to nawet wyobrazić, nie? I teraz tak, panie Hołownia, panie Tusk, panie prezydencie Duda, wyślijcie żołnierzy na Ukrainę. Zaryzykujecie, żeby te rakiety zamiast tylko sobie przelatywać i wylatywać, to będą spadać i to nie pojedyncze, tylko kilkanaście? Czy oni są w stanie to zary- zaryzykować, takie ryzyko podjąć? Już nieraz zostaliśmy uświadomieni w tym, że nie mamy obrony przeciwlotniczej. A że to, że ktoś nas zapewnia, no to nie. To pokażcie nam, że leci rakieta, jest zestrzelona i nie ma tematu. To by był efekt, nie? Ruska rakieta wleciała, została zestrzelona. Nie mamy się czego obawiać, nasze systemy działają.
A tu jedyny efekt jest taki, że monitory, monitorowaliśmy i wiedzie, wiedzieliśmy, jaka jest trajektoria. A jakby trajektoria była inna, to też byście powiedzieli, że wiedzieliśmy, że tam spadnie. Mamy wiedzę. Mamy wiedzę, gdzie rakiety lecą. Super. Super. Oczywiście tutaj nie mam żadnych pretensji do, do wojska, czy do dowództwa operacyjnego, ponieważ skoro nie ma sił i środków, to jedyne co pozostaje, uspokajać i gadać. I miejmy nadzieję, że nie wpadną na pomysł, rzeczywiście nie zrealizują tego, żeby wysłać wojsko polskie na Ukrainę po to, żeby dalej prowokować Putina. Bo dowód jest, jest dowód na to, że możemy sobie tylko monitorować. A strzelać już nie bardzo, bo nie ma z czego. Także, ale słuchajcie, no zawsze to są lepsze działania niż działania Błaszczaka, nie? Który y, rakieta wleciała, ta pod Bydgoszczą, nie? Spadła. Cichosza, nic nie mówimy, udaje, udajemy, że nic się nie stało, może nikt tego nie znajdzie. No i po kilku miesiącach, <coughs> przepraszam, po kilku miesiącach, chyba po, chyba po pół roku, nie? Ta rakieta została znaleziona. I sprawa się rypła. I oczywiście pan Mariuszek postanowił zwalać wszystko na generałów, którzy go nie powiadomili. Ale tak jak już nieraz wspominałem, nie wierzę w to, że nie wiedział. W mojej ocenie Błaszczak, jak, jak zresztą każdy polityk, kłamie. Dobra, napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, jakie jest wasze, jakie, co, co o tym wy myślicie, czy jesteśmy bezpieczni, czy nie jesteśmy bezpieczni, jakie jest wasze zdanie? Bo dla mnie to jest kolejny raz dowód na to, że nie jesteśmy bezpieczni, że rakiety se wlatują, wylatują, robią co chcą, a my możemy tylko monitorować. Napiszcie, co wy o tym myślicie. Czy, za, czy wierzycie w zapewnienia dowództwa operacyjnego, że jest, mamy bezpieczeństwo w maksymalnym stopniu? A jakby ta rakieta spadła, to co? To byłby powód do tego, żeby jechać na Ukrainę z wojskiem? I tak źle, i tak niedobrze, nie? Dobra, dajcie łapę w górę, udostępnijcie materiał, niech inni też wiedzą. Komentarz taktyczny, kropkę taktyczną, a jeżeli, jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to wszy-, wszystkie możliwe opcje wsparcia macie w opisie pod tym filmem. Również zapraszam na sklep z koszulkami, z bluzami, z motywem wojskowym, patriotycznym. A na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.